10 września wziąłem udział w niesamowitym wydarzeniu. Razem z tysiącem innych muzyków zagrałem koncert na PGE Narodowym, znanym też jako Stadion Narodowy w Warszawie. Było to coś, co sprawiło, że poczułem znowu magię muzyki i w tym filmie chciałbym wam pokazać właśnie moją prywatną relację z tego wydarzenia, gdzie będziecie mogli zobaczyć od kuchni, jak wyglądały przygotowania, próby, no i oczywiście sam koncert. Także zapraszam do oglądania. Wszystko zaczęło się od zgłoszenia na wydarzenie jeszcze w lipcu. Każdy muzyk musiał przesłać filmik, w którym prezentuje utwór. Zależnie od instrumentu, na przykład dla gitarzystów to było Highway to Hell AC/DC, dla bębniarzy, z tego co pamiętam, to Mniej niż Zero, Lady Pank i tak dalej, i tak dalej. Ja oczywiście grałem na gitarze na tym koncercie, więc zagrałem Highway to Hell i moje zgłoszenie, tak właściwie nagrywanie tego zgłoszenia wyglądało mniej więcej tak. Lecimy. Poza tym można było nadesłać jeszcze jeden filmik, w którym pokazujemy, co najbardziej umiemy, czy tak naprawdę popisujemy się. Ale ja postanowiłem uderzyć bardziej w klasykę, więc oczywiście zagrałem Jimiego Hendrixa. Gdy już zakwalifikowałem się do tego wydarzenia, wiedziałem, że zagram na stadionie, postanowiłem na grupie facebookowej Wielkiego Grania, gdzie zebrani byli wszyscy uczestnicy, którzy biorą w tym udział, zaprosić innych ludzi do grania wspólnych prób. Ponieważ zupełnie inaczej jest, gdy gra się samemu, ćwiczy się do podkładu, a zupełnie inaczej, gdy gra się z innymi muzykami. A tutaj mieliśmy zagrać w ogromnym zespole, więc stwierdziłem, że idealnym rozwiązaniem będzie poćwiczyć w zespole. Cześć, witamy z próby do Wielkiego Grania. Jest dzisiaj, jaki jest dzisiaj dzień? Środa?
Wtorek.
Wtorek. Dzisiaj jest wtorek, więc zostały nam ile dni do grania? 4? 3?
Coś takiego.
Mało. Don't stop me! Yeah, yeah, yeah! Woo! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
O, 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 o. We will, we will rock you. We will, we will rock you.
Highway to hell, I'm going down. Tam jeszcze w oryginale jest takie yeah! Na A, na A, na A! I na D kończymy. Wszyscy teraz mówią swoje imię na raz, dwa, trzy.
Mało.
Raz, dwa, trzy.
Tomek!
Pozdrawiam Kraków. <laughs> Do zobaczenia w sobotę na PGE Narodowym. Pa, cześć. I po naszych owocnych próbach nadszedł w końcu czas, żeby pojechać na sam stadion. Zapraszam do obejrzenia vloga z 9 września, czyli dnia przed koncertem. Dnia pełnym prób, soundchecków, ustawiania się. Zobaczcie sami, jak to wyglądało. Pierwszy dzień, 9 września. 9 września dzisiaj jest, na Narodowym jesteśmy, tutaj koledzy. O, cześć, przywitajcie się.
Cześć, spotkaliśmy się akurat tutaj.
No i te próby potrwają do 22, więc no długi dzień przed nami, ale jutro będzie jeszcze dłuższy, więc tak naprawdę dopiero zaczynamy. Teraz tam małą rozgrzeweczkę, trzeba ręce rozgrzać przed graniem.
Mały stadion.
Taki lightowy. Malutki ten stadion, nie? Zupełnie.
Masz tak skostniałe ręce.
No wiem, dlatego ja chciałem się ocieplić troszeczkę. Dobra, najważniejszy proces teraz, czyli kawa.
Bierzesz kubek, eko kubek, bierzesz kawę, znaczy napój kawowy, rozwalasz albo bierzesz nożyczki, o, proszę bardzo, <laughs> wsypujesz i zalewasz.
No. Wow, nawet są nożyczki. Nie spodziewałem się tego. <laughs>
O, zobacz. Mleczka?
Nie, dziękuję, ja piję czarne jak moje serce.
No to proszę bardzo.
<laughs>
Oto napój Bogu.
Dzięki. Jak brzmi sekcja gitar po drugiej stronie stadionu? O tak. O tam gdzieś daleko grają.
Okej. I do utworu. Wspólnie 4, 3, 2, 1.
Przerywa.
Jeżeli ktokolwiek ma jakikolwiek problem techniczny, łapka w górę poproszę. Nie widzę chętnych. Gratuluję, jesteśmy po soundchecku. Przypominam, jeżeli nie gramy, nie mamy próby, słuchawki najlepiej na szyi, tylko wyłączcie, żeby nam starczyło.
Idziemy pozwiedzać, poszukać kolegów. Tak, idziemy?
Idziemy!
Czy wszystko jest ok?
Kupa basu.
Dobrze, i zaczynajmy, proszę.
O nie, oni teraz będą grać.
Ale jest huk!
Gratuluję.
Ale to było niezłe, to było niezłe. Widzę tutaj jakichś znajomych panów.
O!
Cześć!
Siemandero!
Siemanko, smacznego.
Dzięki.
Jak tam? Jak impreza? Kilka słów do jak samopoczucie dzisiaj?
Jest bardzo dobrze. Wujek Wojciech troszczy się o słody...
<laughs> O zapas cukru.
o cukier. Cukier.
O, dziękuję bardzo.
Poczęstuj się.
To jest najlepsza czekolada.
Tak, no i jest bardzo głośno.
<laughs>
Ale to fajnie, jak jest głośno, bo na tym polega muzyka w sumie.
Dokładnie tak. Jak się czujesz z tym jako kierownik sekcji, bo to jest też bardzo istotne.
Bardzo dobrze się z tym czuję. Jest to naprawdę bardzo wyjątkowe wydarzenie.
Basiści się spisują? O, ale oślepłem.
Wszyscy jesteśmy dumni, że tutaj jesteśmy.
Dokładnie.
Tym bardziej, że wszyscy też poniekąd jesteśmy służbowo, reprezentujemy Bass Dintoire.
<laughs> Okej.
Jest to nowa organizacja, która pochłania członków po prostu coraz, coraz więcej, dlatego że jednoczy wszystkich basistów w tym kraju. Bass Dintoire, polecam.
Okej. Okej.
Opowiem wam historię o złotym basie, który wygląda, jakby został kupiony na odpuście. W sumie poniekąd tak się skończyło. Jest to bas włoskiego lutnika, który przypadkiem trafił do Polski. Został ściągnięty przez basistę zespołu Varius Manx, mojego serdecznego kolegę, Pawła Marciniaka.
No proszę.
I ściągał go z myślą o swoim koledze o technicznym Variusów, ale ostatecznie skończyło się tak, że on tego basu nie wziął, gdyż okazał się trochę za drogi. Chociaż i tak udało się w bardzo okazyjnych pieniądzach kupić z Włoch na początku pandemii, kiedy niestety Włosi w różny sposób szukali oszczędności i wyprzedawali różne dobre graty w cenach dyskontowych. Ale ze śmiesznych rzeczy, zobacz, jaka jest ciężka.
Czekaj, muszę sobie tutaj chwycić. O, moje plecy.
I co zrobić z taką basówką, żeby nie była taka ciężka? Otóż tu jest taki pan, który nazywa się Robert Piotrowicz i on robi paski skórzane na zamówienie. I tutaj pod tym innym kolorem ciemnym jest wkładka ortopedyczna jego projektu.
Okej.
I w momencie, kiedy owy pasek zakładasz sobie na plecki, To on, nie wiem jak to powiedzieć, to jest jakaś forma fizyki kwantowej połączonej z czarną magią. Jakby klei ci się w tym miejscu do pleców ten bas, przez to rozkłada ciężar, słuchaj, tak, że jestem w stanie naprawdę na tym mega ciężkim basie zagrać ten dwugodzinny koncert bez marudzenia, więc...
No ale jednak ciężar jest taki sam, nie? Więc plecy trochę bolą potem.
Ale jakby nie masz tego, wiesz, punktowo na ramieniu, tylko jakby jest na większy okres, więc można trochę się oszukać i sobie trochę pomóc.
Okej.
To mówiłem ja, Wojtek Stanisz.
Spoko, dzięki wielkie, Wojtek. O, tutaj kolejny kolega. Proszę bardzo, siemka. Siemka. Jak tam?
Dobrze.
Wszystko spoko?
Wszystko w porządku, tylko totalnie siebie nie słyszę. Ale damy radę.
Tu jeszcze znajomy jakiś. Chyba znam tego pana. Dzień dobry.
A, dzień dobry, siemanko, jak tam?
Jest dobrze. W ogóle super, że to prowadzisz, bo jak się dowiedziałem, że to prowadzisz, to się uspokoiłem, bo miałem wątpliwości co do niektórych, wiesz, momentów tego.
No dobrze. No bardzo się cieszę. Nie, spokojnie. Nie, wszystko na luzie to przecież.
Ale jest generalnie lightowo całkiem.
No.
Więc jakaś taka cisza się zrobiła. Odprawa instrumentów strunowych. Tutaj koledzy z sekcji i kolega z innej sekcji. I inni koledzy z innych sekcji. Pokażę wam teraz, jak daleko to jest z miejsca parkingowego na stadion. Zobaczycie całą drogę aż do miejsca, w którym stoję i będę grał koncert. O, tutaj mój kolega coś mi świeci. No dobra, to wysiadamy. Jedziemy z tematem. Właściwie to jesteśmy na piętrze -3 parkingu pod stadionem. Nigdy bym się nie spodziewał, że tu jest taki gigantyczny parking, ale z drugiej strony na takie masowe imprezy to jest potrzebne. No tutaj trochę ciemność. Pali się jakieś światło, czy nie?
Samo. <laughs> Ale to już będzie coś.
Tacy sami.
Zapraszam na płytę. Płyto, gdzie jesteś? Tu gdzieś.
Bo my przyszliśmy z innego miejsca przyszliśmy. Tak, bo chcę...
Gdzie to jest stadion? To jest tak totalnie nieoznaczone. A tutaj wszyscy. Wszyscy włazili tam w górę.
No, można się zgubić. Gniłych jabłek.
Byliście w sklepie? Nie.
Na browara skoczyliśmy. Tak to wygląda.
No, nieźle.
O, jakiś typek.
O, kolega, znajomy tutaj jakiś.
Poczekaj, poczekaj.
3, 2, 1. Dobrze, po pierwszej no zatrzymajmy jeszcze raz, wywołam.
Co to za piosenka? Po jednej nutce. Dobra, wracamy na miejsce, w którym będę stacjonował. Tak brzmi cała sekcja wokali, jak śpiewa <laughs> Bajm. A tak brzmiał Bajm na naszej próbie z chłopakami.
Hej, ruszaj z nami, złotymi marzeniami, z ufnością, którą jeszcze masz. Właśnie nadszedł ten czas. To jest właśnie ten czas.
Okej, jeżeli jesteśmy wszyscy, włączmy
Sorry. Tam gdzieś jest mój wzmacniacz. Ja go widzę. O, tam. <laughs> Dobra, idziemy na obiad. Czas na obiadek. Zajebista stylówka. Idziemy poszukać najładniejszego sprzętu, najładniejszych wzmacniaczy i gitar. Mam nadzieję, że się nie zabiję, bo właśnie schodzę po schodach. Nie jest to takie proste. Zaczniemy od gitarzystów w sekcji, w której ja stoję. Czyli z tego co pamiętam jest to sekcja G1.
G jak?
G jak gitara.
Gitara.
Niektórzy sobie ćwiczą na scenie. O, tam jest scena. Światełka tutaj całkiem nieźle dają. Tu jest sekcja wokalistów. Mamy słuchawki i mikrofony. A my idziemy obczaić najładniejsze wzmacniacze.
Kręcę najładniejszy sprzęt. Właśnie ten się zalicza do jednych z najładniejszych. Proszę bardzo, Kemper. Tutaj, co my tu mamy? Piękny, ładny marszalek malutki. Bardzo fajny i ładna gitara też. Pokażcie, jaki macie fajny Jaki macie ładny sprzęt, bo to też jest Boss Katana.
Nikt nie ma różowej gitary.
Ej, to jest fajny wzmacniacz. Na początek jest super. A tu jest taki fajny boksik. To chyba jest jakiś hybrydowy. Tu jest mój sprzęt. Tutaj mamy kolejny fajny, ładny sprzęt. Bardzo ładna gitara. I ciekawy piecyk.
Tak.
Nie taki popularny sprzęt. Engl chyba, całkiem, całkiem spoko, nie?
Tak, super gra.
Tak, widziałem. Dwa Les Paule i stack Marshalla. I to jeszcze leworęczne, więc w ogóle sztos. Ja chyba wiem, czyj to jest zestaw. Znam takiego jednego pana, co ma taki zestaw. Ładne wiosło.
Fajna impreza, nie? Fajna impreza.
To jest Push Guitars, czyli to jest pchnij, pchnij gitarę.
Marka teraz.
No to dobrze, dobrze. To już ile to już lat? Prawie z 10, nie?
No z 10 pewnie.
To jest ciekawy piecyk. Coś dla fanów Fallouta.
Little boy.
Nieźle. Też ładne wiosło. Nie, to jest Kemper.
No a Headrush to jest, wiesz.
A Headrush kolumna tylko.
Że gra na Headrush, tak jak ja.
To stara, stara gitara Hefner Galaxy. Produkcja chyba 2009, już nie produkowana. Marszalek też już nie produkowany. Master River 30. Bardzo już rzadki sprzęt. Zresztą pożyczony. Kostka przester, żeby po prostu był.
Bibi?
Bibi.
To jest egzotik, nie?
Chyba tak. No i w sumie w całości co?
Da się znieść.
Będziesz grał jakieś solo?
Nie. Solo to ja mogę teraz zagrać.
Łowickie wzory. Jest boksik, pięknie. Fajne wiosło.
Fender Stratocaster, ale gwiazdki bardzo starsze czwarte, czy mi się wydaje?
Nie. To jest ciekawe. I Fender Stratocaster i Peavey Classic. Fajna 30, taka malutka. Tutaj jest ciekawostka. Malutki piecyk i jeszcze mniejszy rysunek. Grzeszna gitara, Sim.
Grzeszna gitara.
Fajne. To jest gitara, która była grana. Tutaj jest jeszcze lepiej. Tak. Sekcja bębniarzy cały czas ćwiczy. Fajne przystawki. Tylko jedna działa, nie?
Pokaż jeszcze.
Przynajmniej się nie boisz, że ci się porysuje.
Zagraj Ewkę, proszę!
Cześć.
O, no od razu lepiej. To jest muzyka.
Panie komentatorze, która gitara była najładniejsza?
Nie wiem, ale wy możecie napisać komentarz pod filmem.
Okej. Piona.
10 minut do próby generalnej. Musiałem w końcu gdzieś usiąść i odpocząć. A tam, po drugiej stronie kamery, zbierają się wszyscy muzycy. O, i tam mój znajomy idzie.
2, 1.
Było głośno. Wojtek Oszak właśnie powiedział, super się powiodło, świetnie.
Dobra, złożyliśmy się, wszyscy się już pakują, koniec próby na dzisiaj. Widzimy się jutro, w dniu koncertu, o 10 tutaj na miejscu. Do widzenia, pa pa.